Myślałem, że planuję ślub z miłością mojego życia. Okazało się, że byłem tylko jej bogatym frajerem, a najgorsze jest to, że dowiedziałem się o tym, podsłuchując, jak śmieje się ze mnie ze swoimi przyjaciółkami w moim własnym domu. Wtedy postanowiłem, że nasza bajka nie skończy się tak, jak ona to zaplanowała. Mam trzydzieści lat i od ponad roku spotykam się z moją narzeczoną, Oliwią, która ma dwadzieścia sześć lat. Oliwia jest początkującą modelką i niewiarygodnie piękną dziewczyną. Tak piękną, że przez pierwsze kilka miesięcy nie mogłem uwierzyć, że jesteśmy razem. Moi przyjaciele, nawiasem mówiąc, też nie mogli w to uwierzyć, ponieważ wyglądam zupełnie przeciętnie. Chociaż mówi się, że wygląd nie jest najważniejszy, i tak czułem się dziwnie obok dziewczyny, która jest tak atrakcyjna w przeciwieństwie do mnie. Mi wystarczały proste randki, ale po około siódmiu miesiącach związku zaczęła sugerować, że powinniśmy się pobrać. W tamtym momencie byłem w niej tak zakochany, że byłem gotów spełnić każde jej życzenie. Dlatego po ośmiu miesiącach od rozpoczęcia związku postanowiłem oświadczyć się Oliwii, a ona bez wahania się zgodziła. Przyjaciele i rodzina byli lekko zszokowani tym, jak szybko wszystko się potoczyło. Ale ponieważ byłem szczęśliwy, oni również cieszyli się moim szczęściem i nie zadawali zbyt wielu pytań. W naszym związku wszystko układało się stosunkowo dobrze i chociaż mieliśmy swoje wzloty i upadki, wierzyłem, że nasza miłość jest prawdziwa, przynajmniej dla mnie. Ale około czterech miesięcy temu zaprosiła swoje przyjaciółki, żeby pomogły w przygotowaniach do ślubu. Tego dnia źle się czułem i drzemałem w sypialni. Po jakimś czasie wstałem, żeby coś zjeść. Przy kuchni zatrzymałem się, bo usłyszałem, jak Oliwia i jej przyjaciółki rozmawiają o mnie w salonie. Nie widziały mnie i kontynuowały obgadywanie mnie, śmiejąc się ze swoich złośliwych żartów. Wyśmiewały wszystkie moje kompleksy, a ja stałem tam, czerwony ze złości i wstydu. Najgorsze nadeszło, gdy sama Oliwia zażartowała, mówiąc, że złapała sobie bogatego frajera z fatalnym wyglądem i teraz żyje jak w bajce. Ten okrutnie bolesny żart wywołał u nich salwę śmiechu. Wróciłem do pokoju, a w uszach wciąż dźwięczał ich śmiech. Krew pulsowała mi w skroniach. Pierwsza myśl – wejść tam i zakończyć ten cyrk, wyrzucić ją, ale wtedy, gdy adrenalina zaczęła opadać, zastąpił ją lodowaty spokój. Zerwanie byłoby zbyt proste, zbyt łaskawe. Ona nie poczułaby nawet ułamka tego upokorzenia, które ja czułem. Nie, ona wykorzystała mnie. Więc ja wykorzystam ją. I zrobię to tak, że sama poda mi nóż, którym ją zniszczę. Jestem webdeveloperem i nieźle zarabiam, więc to ja opłacam wszystkie rachunki, bo Oliwii na to nie stać. Dopiero zaczyna karierę modelki i nie zarabia wystarczająco, by utrzymać styl życia, jakiego Pragnie, a jej rodzice też nie są bogaci, żeby jej pomagać. Dlatego jest ode mnie bardzo zależna finansowo. Przeprowadziła się do mnie zaledwie trzy miesiące po rozpoczęciu naszego związku, bo powiedziała, że brakuje jej pieniędzy na czynsz. Zaproponowałem jej, żeby tymczasowo u mnie zamieszkała, ale nigdy się nie wyprowadziła. Od tamtej pory opłacam wszystkie jej zachcianki. Płacę za jej taksówki na castingi, za ubrania, akcesoria, kosmetyki i inne rzeczy. Więc w sumie miała rację. Rzeczywiście znalazła sobie bogatego frajera. Po tym jak usłyszałem tamtą rozmowę, zacząłem realizować swój plan. Mam kuzynkę, która próbowała zostać modelką. Nazwijmy ją Chloe. Ma dwadzieścia cztery lata. Wiedziałem na pewno, że jej rodzina ma bardzo dużo pieniędzy. Jej ojciec jest niezwykle skutecznym biznesmenem, ale niestety nie pochwalał wyboru kariery córki, uważając to za pustą fanaberię. Dlatego odmówił jej pomocy, dopóki sama nie zdobędzie kilku kontraktów modelingowych. Chloe przeprowadziła się do naszego miasta kilka miesięcy po tym, jak zacząłem spotykać się z Oliwią. I rozumiałem, że przydałaby jej się moja pomoc. Ale Oliwia zabroniła mi jej pomagać, twierdząc, że branża modelingowa jest zbyt konkurencyjna i jeśli pomożemy Chloe z kontaktami, może stać się dla niej zagrożeniem. Dlatego Chloe musiała sama sobie radzić. Mimo że miała kartę kredytową od ojca, była jeszcze bardzo młoda, nie miała żadnych kontaktów i zupełnie nie umiała nawiązywać znajomości. Jednak po tym, co usłyszałem od Oliwii i jej przyjaciółek, postanowiłem pomóc Chloe. W zamian miała mi wysyłać połowę kwoty z każdego kontraktu, który zdobyła dzięki moim wskazówkom. Od tamtej pory zacząłem śledzić wszystkie castingi, na które chodziła Oliwia, poznawałem tam odpowiednich ludzi, a następnie przekazywałem te kontakty Chloe. Czasem zdobywała kontrakt, czasem nie. Ale za każdym razem wysyłała mi około dwóch tysięcy dolarów. To było dużo, ale kim jestem, żeby narzekać? Oczywiście musiałem to wszystko ukrywać przed Oliwią, bo na pewno coś by podejrzewała, gdybym nagle zaczął interesować się pracą Chloe. Jednocześnie kontynuowałem przygotowania do ślubu. Moi rodzice i przyjaciele wiedzieli, że ślubu nie będzie, ale nie znali szczegółów. Oliwii oczywiście nic nie powiedziałem, a ona kontynuowała planowanie, prosiła mnie o rezerwację lokalu i umówienie się z podwykonawcami. Zgadzałem się, ale nic nie robiłem. W tym tygodniu wydarzyło się kilka rzeczy naraz i w końcu dowiedziała się o wszystkim, co robiłem za jej plecami. Zaproszenia ślubne miały być wysłane właśnie teraz, ale jak już mówiłem, niczego nie przygotowałem. Poza tym moja kuzynka Chloe w końcu podpisała kontrakt z bardzo prestiżową agencją modelek. Była mi niewiarygodnie wdzięczna, a nawet jej ojciec był wdzięczny, więc wysłał mi dodatkowe sześć tysięcy dolarów za całą pomoc.
Kilka dni temu, kiedy Oliwia zapytała, dlaczego zaproszenia jeszcze nie zostały wysłane, spojrzałem jej prosto w oczy i poczułem dziwny, lodowaty spokój. Czekałem na ten moment miesiącami. Powiedziałem powoli, delektując się każdym słowem. Nie ma żadnych zaproszeń, Oliwia. Nie ma lokalu, nie ma fotografa, nie ma żadnego ślubu. Zobaczyłem, jak jej uśmiech zamiera, a w oczach pojawia się niedowierzanie. Żartujesz? Wyszeptała. A ja odpowiedziałem, nie, to ty lubisz żartować. Pamiętasz ten dowcip o bogatym frajerze? Słyszałem go. I wiesz co? Nie był wcale śmieszny. Był tak dobry, że zainspirował mnie do własnego żartu, który trwał ostatnie cztery miesiące. Każdy casting, na który szłaś, był informacją dla mojej kuzynki. Każdy dolar, którego na ciebie wydałem, był inwestycją w jej karierę. A ty byłaś tylko narzędziem. Była wstrząśnięta tym, co usłyszała, a jej reakcja była po prostu histeryczna. Krzyczała i urządzała scenę, że ją zdradziłem i wykorzystałem. Powiedziałem jej, że to wszystko stało się wyłącznie z powodu tego, co mówiła o mnie za moimi plecami, a wtedy Oliwia zaczęła twierdzić, że to był tylko żart. Odpowiedziałem, że żart wcale nie był śmieszny, a wręcz przeciwnie, bardzo obraźliwy i upokarzający. Kłóciliśmy się jeszcze przez chwilę, ale potem poddała się i powiedziała, że zdradziłem ją w najgorszy możliwy sposób z powodu zwykłego żartu i że nawet wrogom by czegoś takiego nie życzyła. Całkowicie się załamała i powiedziała, że naprawdę mnie kochała, a ja nawet nie uznałem za stosowne najpierw z nią porozmawiać i postanowiłem po prostu zniszczyć nasz związek z powodu jakiegoś głupiego żartu. Trzymałem się swojego stanowiska i wyjaśniłem, że dla mnie to nie był zwykły żart, dotknął mnie do żywego. Żarty powinny być śmieszne, a nie jawnie złośliwe. A jej słowa brzmiały właśnie tak. Zraniły mnie nie tylko jej słowa, ale fakt, że siedziała wśród swoich równie pustych przyjaciółek i wyśmiewała mój wygląd. Nawet nie próbowała mnie bronić, a wręcz przeciwnie, dołączyła do ogólnej zabawy moim kosztem. To właśnie zraniło mnie najbardziej. Byłem tym, który opłacał absolutnie wszystko, czego chciała i ciągle dbał o jej szczęście, więc na pewno nie zasłużyłem na takie traktowanie. Spakowała swoje rzeczy zaraz po kłótni i wyszła. Nawet nie próbowałem jej zatrzymać, byłem tak zły i zraniony. Przez następne dwa dni całkowicie pogrążyłem się w pracy, żeby zapomnieć i nic nie czuć. Jasne, że już dawno przestałem ją kochać, ale i tak przyzwyczaiłem się do jej obecności. Czasem wydawało mi się, że mógłbym się w niej znowu zakochać, ale teraz, kiedy wszystko się skończyło, po prostu nie wiedziałem, co mam robić sam w pustym domu.
Dziś rano dostałem od Oliwii wiadomość, że wciąż mnie kocha i jest gotowa wszystko naprawić. Napisała, że strasznie tęskni i nie wyobraża sobie życia beze mnie. Do tej pory nie odpowiedziałem, bo nie wiem, co jej powiedzieć. Nie wiem, czy za nią tęsknię, czy ją kocham, czy chcę znowu być razem. Nie mam odpowiedzi na żadne z tych pytań, bo moje uczucia są teraz w kompletnym chaosie. Czuję się jak kompletny dupek za to, co jej zrobiłem. Może miała rację, może rzeczywiście wszystko źle zrozumiałem i zrobiłem z igły widły. Przecież naprawdę wykorzystałem Oliwię, żeby rozwinąć karierę Chloe i samemu się wzbogacić. Czy to ja jestem tym złym? Aktualizacja jedna. Ostatecznie nie odpowiedziałem na wiadomość Oliwii. Przeczytałem wiele komentarzy i wiadomości do mojego posta i zdałem sobie sprawę, że być może rzeczywiście przekroczyłem granicę. Już miałem zamiar skontaktować się z Oliwią i przeprosić za wszystko, co się stało. Ale wtedy dostałem wiadomość od jej przyjaciółki, która chciała mi coś powiedzieć. Wysłała mi zrzut ekranu rozmowy z Oliwią, w której ta prosiła, żeby mogła u niej pomieszkać przez jakiś czas, dopóki jej chłopak przegryw. To o mnie. Nie pogodzi się z nią albo dopóki nie znajdzie kogoś nowego. Jej przyjaciółka powiedziała mi, że Oliwia wysłała tę wiadomość do całej ich wspólnej grupy znajomych i powiedziała, że odeszła po kłótni, ale nie wyjaśniła, z jakiego powodu dokładnie doszło do spięcia. Ta przyjaciółka czuła się niezręcznie z powodu tego, że brała udział w obgadywaniu mnie, mimo że mieliśmy się pobrać za kilka miesięcy. Dlatego postanowiła mi powiedzieć, co Oliwia mówiła o mnie za moimi plecami, żeby po prostu oczyścić sumienie. Nie wiedziała, że ja już byłem świadomy tego, jak Oliwia się o mnie wypowiada, ale jestem wdzięczny, że jej sumienie obudziło się w porę i uchroniło mnie przed przeproszeniem Oliwii i przyjęciem jej z powrotem. Naprawdę uniknąłem kuli. Cała krytyka i potępienie, które otrzymałem za to, że zostałem z Oliwią tylko dla zemsty, były w pełni uzasadnione. To właśnie zmusiło mnie do ponownego przemyślenia sytuacji i prawie skłoniło do przeprosin. Ale niestety wszyscy daliśmy się nabrać, bo Oliwia naprawdę zasłużyła na wszystko, co jej zrobiłem. Może gdyby chodziło o normalną i mniej egoistyczną osobę, przyznałbym, że postąpiłem źle. Ale to jest Oliwia. Ona jest dosłownym wcieleniem narcyzmu i egoizmu. Do tej pory nie mogę uwierzyć, że była gotowa do mnie wrócić tylko dlatego, że nie miała gdzie mieszkać. Chociaż to nie jest zaskakujące, bo w ostatnich miesiącach stała się dość leniwa. Tylko chodziła na castingi i nic nie robiła w domu. Ale mi to nie przeszkadzało. Spokojnie sprzątałem za nas oboje, bo przynosiła mi dobre pieniądze dzięki Chloe. Nawet na zakupy nie chodziła, więc wydawałem mniej niż zarabiałem. Kiedy zobaczyłem ten zrzut ekranu, byłem tak szczęśliwy, że jeszcze nie zdążyłem jej odpowiedzieć. I po tym na pewno zdecydowałem, że żadnego powrotu nie będzie. Zablokowałem ją na wszystkich możliwych platformach i nawet zastanawiam się nad przeprowadzką do większego mieszkania, żeby definitywnie na nią nie wpadać.
Już nieźle się ustawiłem dzięki Chloe i jej ojcu. A za kilka tygodni mają mi podnieść pensję, więc to najlepszy czas, żeby zająć się przeprowadzką i zacząć rozglądać się za nowym lokum. Moi przyjaciele byli dość zaskoczeni, kiedy poinformowałem ich, że ślubu nie będzie, bo o niczym nie wiedzieli. A kiedy opowiedziałem im wszystko, byli w szoku, że w ogóle byłem w stanie zorganizować taką historię. Niektórzy uważają, że na to zasłużyła, a inni myślą, że posunąłem się za daleko i powinienem był po prostu z nią zerwać tego dnia, kiedy usłyszałem jej żart. Jestem pewien, że kiedy wszyscy dowiedzą się o jej fałszywym wyznaniu miłości, tylko po to, żeby dalej u mnie mieszkać bez płacenia czynszu i bez żadnego wkładu w domowe obowiązki, wszyscy zgodzą się, że w pełni zasłużyła na to, co jej zrobiłem. Jakby wiadomości było mało, dzisiaj Oliwia pojawiła się u mnie w pracy. Recepcjonistka wezwała mnie, bo Oliwia odmówiła wyjścia, dopóki mnie nie zobaczy. Musiałem zabrać ją do najbliższej kawiarni, żeby tam porozmawiać i nie robić sobie wstydu przed kolegami, bo od razu zrozumiałem, że Oliwia zaraz urządzi scenę. I dokładnie to się stało, jak tylko usiedliśmy przy stoliku. Zaczęła narzekać, że postąpiłem z nią niesprawiedliwie i że zasługuje na drugą szansę, bez względu na wszystko. Chcę udowodnić, że w odpowiednich okolicznościach mogłaby być dobrą dziewczyną. To mnie bardzo zdziwiło. Zapytałem, co ma na myśli, mówiąc o odpowiednich okolicznościach, bo o ile wiedziałem, miała idealne warunki. Żyła bez stresu i za nic nie płaciła. I jak się okazało, właśnie to miała na myśli. Powiedziała, że rozpuściłem ją do granic możliwości, pozwalając jej wycierać sobie mną nogi. Gdybym częściej stawiał opór, to być może nawet bardziej by ją do mnie ciągnęło. Byłem zbyt bez charakteru i miałem przeciętny wygląd. A na dodatek nie miałem poczucia własnej wartości, przez co było jej cholernie łatwo mną pomiatać bez cienia winy. I właśnie dlatego mówiła to, co mówiła. Ale teraz, kiedy dowiedziała się, że przez cały ten czas potajemnie robiłem z niej idiotkę, nagle zaczęła czuć do mnie pociąg i według niej teraz może traktować mnie poważnie jako potencjalnego partnera. Nie zmyślam. Oliwia naprawdę powiedziała to na głos. Z trudem powstrzymywałem się, żeby nie wybuchnąć jej śmiechem w twarz, kiedy to mówiła. To było po prostu absurdalne. Nawet nie wiem, czy to był jej ostatni desperacki trik, żeby mnie odzyskać, czy naprawdę wierzyła w to, co mówiła. Ale to było cholernie śmieszne. Ostatecznie po prostu powiedziałem, że pomyślę nad jej słowami i później się z nią skontaktuję, bo ledwo powstrzymywałem śmiech. Wróciłem do domu pół godziny temu.
Po prostu nie mieści mi się w głowie, że po tym wszystkim, co się stało, ona wciąż próbuje do mnie wrócić tylko po to, żeby mieć gdzie mieszkać. To naprawdę żałosne. Oliwia jest tak leniwa i zależna od faceta, że nawet nie potrafi zebrać resztek dumy i zostawić mnie w spokoju. Nie zamierzam już z nią rozmawiać i zadbam o to, żeby następnym razem, gdy spróbuje się ze mną skontaktować, zrozumiała, że nie chcę jej znać. Minął zaledwie dzień, odkąd Oliwia pojawiła się u mnie w pracy, a dzisiaj znowu do mnie zadzwoniła. Tym razem z telefonu przyjaciółki. Odebrałem, bo chciałem definitywnie wszystko zakończyć. Kiedy zapytała, czy przemyślałem jej słowa, odpowiedziałem, że nie ma nad czym myśleć. I nawet gdyby przystawiono mi pistolet do głowy i zażądano, żebym do niej wrócił, i tak bym odmówił. Wygłosiłem całą tyradę i powiedziałem jej wszystko, co mi leżało na sercu. Powiedziałem, że jest żałosną nieudacznicą, z którą nie zamierzam mieć już nic do czynienia. Niech lepiej zacznie szukać kogoś nowego, do kogo będzie mogła się przyssać. Oliwia zaczęła się kłócić, twierdząc, że jedynym powodem, dla którego mam teraz mnóstwo pieniędzy, jest to, że wykorzystałem ją i jej znajomości, żeby wkraść się w łaski swojej bogatej kuzynki. Więc według niej to ja się do niej przyssałem. Cóż, na tym historia się kończy. Może się wydawać, że koniec jest nagły, ale w rzeczywistości jest jasne, co było dalej. Po prostu się rozstali. Co myślicie o tej sytuacji? Czy autor postąpił słusznie, mszcząc się w tak wyrachowany sposób, czy może powinien był po prostu odejść od razu? Dajcie znać w komentarzach.